Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zrobić realistyczną symulację ognia i dymu, korzystając z Unreal Engine. Zaczynamy! Na samym początku będziemy musieli wejść tutaj z lewej u góry w menu Edit i w tym miejscu wybierz sobie Plugins. To są wszystkie dodatki, które są dostępne w Unreal Engine. Ale kliknij tutaj, gdzie jest wyszukiwarka na samej górze i wpisz Fluid. Powinieneś zobaczyć taki dodatek, który się nazywa Niagara Fluids. Jeżeli go włączysz, czyli tym ptaszkiem z lewej strony, to Unreal Engine będzie chciał się zrestartować, więc pozwól mu się zrestartować i za chwilę wracamy. Ok, po restarcie silnika w sumie nic się nie zmieniło w samym silniku, ale możesz teraz wcisnąć Ctrl Spacja, żeby przejść do naszego Content Drawer, czyli do wszystkich plików, które znajdują się w naszym projekcie i tutaj przejść do jakiegoś folderu. Ja sobie wcześniej przygotowałem folder o nazwie Ogień. Teraz tutaj klikam prawym przyciskiem myszy, wchodzę w FX i tutaj wybieram Niagara System. Teraz pojawi się takie okno, które nas będzie pytało, co my w ogóle tutaj chcemy zrobić. Kliknij po prostu Create Empty System, żebyśmy stworzyli nowy system cząsteczek, ale on będzie na razie pusty. Jak to wybierzesz, kliknij Finish i powinniśmy dostać nasz nowy system cząsteczek. Nazwę go Ogień i klikam na niego dwa razy lewym przyciskiem myszy, żeby otworzyć. Dostaniemy wtedy takie okno. Z lewej strony lewym przyciskiem myszy możemy się obracać, mamy tutaj podgląd tego, co będziemy tworzyć, a na środku mamy jakieś tam nody, którymi będziemy właśnie tworzyć całą tą symulację, a na samym dole mamy linię czasu, która nam pozwoli stworzyć z tego jakąś animację. No dobra, tylko z lewej strony nie widzimy żadnej symulacji dymu. Dlatego kliknij prawym przyciskiem myszy, przejdź do Add Emitter i w tym miejscu wybierz opcję Parent Emitters. Tutaj znajdziesz Grid 3D Gas Master Emitter. Brzmi bardzo mądrze, ale no kliknij na niego. Może to chwilę zająć, zanim Unreal faktycznie coś z tym zrobi. I teraz, tak jak widzisz, dostaliśmy mega dużego noda. Prawym przyciskiem myszy możemy się tutaj poruszać. A z lewej strony mamy już podgląd naszej symulacji dymu. Ten cały node jest nam potrzebny głównie dlatego, żeby zmieniać w nim jakieś tam ustawienia, które będą wpływały na to, jak wygląda ta symulacja z lewej strony. Tylko jak na razie dosyć słabo widać tą symulację, dlatego że przeszkadza nam to tło z tyłu. Dlatego, żeby to dostosować, możesz wejść w menu Window i w tym miejscu wybrać sobie Preview Scene Settings. Wtedy z prawej strony dostaniesz taki panel. Będziesz mógł tutaj zmienić tło, na przykład ustawić na szare i tutaj z lewej strony będzie widać, że to jest faktycznie szare. Możesz także odznaczyć opcję Show Environment, żeby w tle mieć dowolny kolor, który sobie tutaj wybierzesz. Ja ustawię jakiś ciemny i z tym sobie będziemy pracować. No dobrze, ale mamy już naszą symulację. Kliknij tutaj Zapisz z lewej u góry, żeby Unreal faktycznie zapisał to, co stworzyliśmy. Zminimalizuj, wciśnij Ctrl Spacja i kliknij lewym przyciskiem myszy i przenieś tutaj na sam środek naszą symulację. I tak jak widzisz, wszystko już zaczyna działać. Mogę nawet kliknąć play i zacząć sobie wchodzić w ten dym. Na razie nie będziemy jakby wchodzili w interakcję z tym dymem, ale za chwilę to naprawimy. Ale najpierw wróćmy jeszcze na chwilę do ustawień samego dymu i spróbujmy tam troszeczkę go zmodyfikować. Czyli wracam do mojego okna i wejdę w Details. Teraz gdy kliknę sobie tutaj na Emitter Summary, czyli takie podsumowanie wszystkich ustawień, które mamy w emiterze, to z prawej strony dostaniesz oczywiście masę opcji. Ale przez wszystkie nie będziemy przechodzić, pokażę Ci te najważniejsze. Po pierwsze, ważną opcją jest to, jak szeroka jest ta symulacja. Jeżeli ja tutaj w World Size wpiszę na przykład 200, to zobaczysz, że symulacja zrobi się taka chudsza i ten dym nie będzie wylatywał poza ten obszar. Dlatego zamiast pomniejszać, ja go sobie powiększę, wpiszę na przykład 800, 800, 800, żeby dostać taki wielki kwadrat, w którym to wszystko się będzie działo. Oczywiście im większy obszar symulacji, tym bardziej wymagające to dla Twojego komputera. Dodatkowo możemy sobie zmienić na przykład to, jak wygląda nasz emiter, czyli ten obiekt, jakby ta kula na dole, z której właśnie ten dym wylatuje. Wejdź sobie tutaj w Source z prawej strony i w tym miejscu będziemy mogli właśnie zmienić wszystkie ustawienia odnośnie właśnie tego emitera, tej kuli na samym środku. Emit Radius kontroluje wielkość elementu, który będzie emitował ten dym, czyli tej kuli. Jeżeli ustawię sobie 100, to będzie duże, jeżeli ustawię sobie na przykład 10, to będzie bardzo, bardzo malutkie. Dlatego wrócę sobie tutaj do ustawienia 100, zostawię tak na razie i pozwolę sobie to troszeczkę rozciągnąć. Tutaj mamy opcję Non-Uniform Scale. Aktualnie jest 1, 1, 1, czyli mamy 1 we wszystkich osiach. Ale jeżeli ja bym chciał na przykład stworzyć taką wielką ścianę ognia i dymu, to bym chciał ją rozciągnąć. Dlatego tutaj, gdzie jest to 1, wpiszę na przykład 2 i zobaczymy, co się stanie. Widzisz? Nasza kula stała się takim jajem. Zrobiło się to szersze. Wpiszę tutaj może z 3, a w pozostałe osie wpiszę na przykład 0,2 i 0,2, żeby stały się dużo, dużo chudsze. Znowu to zapiszę. Wrócę do naszej sceny i tutaj też wszystko się zaktualizowało. Tylko zauważ, że nasza symulacja lata nad ziemią, co wygląda dosyć słabo. Żeby to zmienić, ponownie będziemy musieli przejść do naszego ognia tutaj i tutaj, gdzie jest opcja Emit Position, po prostu wpisać inną wartość. Załóżmy, wpiszę tutaj z 20, może nawet z 10, żeby było troszeczkę nad ziemią, ale żeby jednak nie wchodziło w tą ziemię. No i w ten sposób mamy naszą symulację dochodzącą idealnie z ziemi. Tylko jeżeli kliknę sobie play i wejdę w tą symulację, to zobaczysz, że nic się nie dzieje. Mogę sobie przebiegać i ten dym jakby kompletnie na mnie nie reaguje. Dlatego, że nie mamy oznaczonego jeszcze odpowiedniego obiektu, który będzie wchodził w kolizję z tym dymem. Zobaczmy tę kolizję na przykładzie tego obiektu tutaj. Jeżeli ja wezmę ten obiekt i wciągnę w dym, to widzisz, że nic się nie dzieje. Jeżeli chcesz, żeby ten obiekt faktycznie wchodził w interakcję z tym dymem, zleć tutaj na dół i tam, gdzie jest kolizja, tutaj jest zakładka Collision, upewnij się, że Collision Preset jest ustawiony na Block All. Jeżeli to masz włączone, to jeszcze wyszukaj sobie tutaj opcję Tag. W Tags kliknij plusik i wpisz Collider. Jeżeli będziesz miał włączoną kolizję i tutaj wybrany Collider, to wtedy pięknie nasz dym będzie się wyginał pod wpływem właśnie tego obiektu. Dokładnie to samo działa dla każdego innego obiektu. Czyli jeżeli mamy naszego gracza, tutaj mamy miejsce, w którym nasz gracz startuje grę, ale jeżeli wcisnę Ctrl spacja, przejdę do Blueprints, wybiorę naszą postać, tutaj w Class Defaults rozsunę sobie panel, wpiszę tag I w tym miejscu, gdzie mamy Actor, Tags, również wpiszę collider, to gracz również będzie wchodził w interakcję z tym dymem. Wejdźmy sobie do gry i tak jak widzisz, teraz możemy pięknie przechodzić przez ten dym i będziemy zostawiali za sobą dziury. Widać, że nasz gracz wchodzi w interakcję z tym dymem tutaj. Ale na razie ten dym nie jest jakoś super mocno szczegółowy. Pokażę Ci, jak możesz zwiększyć jego szczegółowość i jak usunąć te czerwone obramowanie, bo wygląda ono dosyć słabo. Wróć sobie znowu do naszego panelu, w którym edytowaliśmy cały dym. Przejdź ponownie do Emitter Summary i w tym miejscu wejdź w Simulation i wyłącz opcję Draw Bounds. Jeżeli to odznaczę i dam tutaj z lewej u góry Compile, żeby Unreal przemyślał to, co właśnie zmieniliśmy, to zobaczysz, że nie mamy już tego wielkiego sześcianu czerwonego, czyli plus. Na scenie też widać, że wszystko ładnie działa. Ok, to zobaczmy jeszcze, jak możemy zwiększyć szczegółowość samej symulacji. Tutaj mamy coś takiego jak Resolution Max Axis. Aktualnie mamy ustawione tutaj 200. Jeżeli wpiszę tutaj na przykład 100, to z lewej strony zobaczysz, że ta symulacja będzie jeszcze bardziej taka rozpikselizowana, taka niezbyt realistyczna. Ale jeżeli wpiszę coś więcej niż 100, na przykład 400, to wtedy symulacja będzie znowu dużo bardziej wymagająca dla naszego komputera, ale będzie wyglądała dużo, dużo ładniej. Więc jeżeli masz dobry sprzęt, to spróbuj zwiększyć sobie tutaj wartość i zobaczyć po prostu, co otrzymasz. Ja na razie znowu to ustawię na 200, żeby po prostu szybciej nam to działało, ale później do ostatecznego efektu znowu zwiększę do 400 albo 500. Ostatnią ważną rzeczą, jaka została nam do poruszenia w tym dymie, jest Dissipation Rate Density. Jeżeli aktualnie mamy ustawioną wartość 0,3, to nasza symulacja wygląda tak, jak widzisz tutaj z lewej strony. Ale jeżeli ustawimy to na przykład na 1, to tak jak widzisz, dym zacznie znikać dużo, dużo szybciej niż wcześniej. Przy małych wartościach dissipation rate on będzie unosił się dużo, dużo, dużo dalej. Po prostu te cząsteczki będą żyły dużo dłużej. A im większa wartość, tym cząsteczki będą żyły po prostu dużo krócej. Będą zanikać. No i właśnie tak działa dym. Tylko że możemy tutaj stworzyć coś dużo fajniejszego niż zwykły dym. Zauważ, że tutaj mamy coś takiego jak temperatura. Jeżeli to klikniesz, to zobaczysz, że z lewej strony pojawi się nawet cała symulacja ognia. I tutaj Dissipation Rate działa bardzo podobnie jak w przypadku zwykłego dymu. Tylko tym razem nie kontrolujemy Dissipation Rate Density, tylko Dissipation Rate Temperature. Czyli jeżeli tutaj wpiszę jakąś małą wartość, na przykład 0,2, to zobaczysz, że ten ogień z lewej strony będzie dużo, dużo większy. I oczywiście również cały czas będzie widać nasz dym. Kliknę sobie Save, żeby Unreal to zapisał. Wychodzę z tego panelu, przechodzę do gry i widać, że w grze również mamy bardzo fajny efekt. Kliknę Play i wejdę sobie w to wszystko. Widać, że dalej wchodzimy w interakcję, dym i ogień się rozrzedza tam, gdzie akurat przechodzimy. Wygląda to naprawdę zacnie. Tylko oczywiście pamiętaj, ta symulacja wygląda fajnie, Tylko jest bardzo obciążająca dla naszego komputera. Tak jak widzisz, mi już zaczęło się zacinać. Możesz sobie wejść tutaj z lewej u góry w te trzy kreski i wybrać Show FPS. Wtedy tutaj z prawej u góry wyświetli nam się ilość klatek na sekundę, które aktualnie są generowane przez nasz komputer. Jeżeli wejdę w ten ogień i go usunę, to widać, że spokojnie mam 100 FPS-ów, nie ma żadnego problemu. Wrzucam ogień, czyli wciskam Ctrl Z i od razu wszystko jest dużo, dużo, dużo bardziej wymagające. W samej grze również będzie to bardzo odczuwalne. Więc jeżeli chciałbyś zrobić z tym grę, to raczej nie polecam. Wygląda fajnie, ale wymaga bardzo dużo od naszego komputera. Dlatego jeżeli ktoś będzie miał słabszy komputer od ciebie, to będzie to działało jeszcze gorzej niż teraz. Dlatego stosuje się to raczej do robienia jakichś animacji albo filmów, po prostu jakiegoś wideo, które zapisujesz i masz sobie na dysku i on nie wymaga aż tyle mocy obliczeniowej. Jeżeli chcesz to robić w czasie rzeczywistym, żeby to wszystko było interaktywne, to może z tym być pewien problem. Ale tak jak widzisz, działa, możesz się tym pobawić i zobaczyć, jak śmiga u ciebie na komputerze. Mam nadzieję, że faktycznie wykorzystasz gdzieś ten myk. Do następnego.